Okej, witam serdecznie w kolejnym odcinku LEGO Batman trzy Beyond Gotham. Moi mili, odcinek dziesiąty, lecimy z tematem. Um, jeśli chodzi o misję, to um, zostały nam tutaj trzy um, misje, które możemy robić w dowolnej kolejności. Jak się okazuje, misja, którą robiliśmy w poprzednim odcinku, była to misja dwunasta, a nie dziewiąta, ale nie, nie jest to istotne, jeżeli już udostępniają nam wszystkie misje, możliwość przechodzenia wszystkich tych misji, to chyba oznacza, że kolejność nie ma znaczenia, prawda? Okej, Okara. Gdziekolwiek to jest, I don't care. Przyleciał Green Lantern i, i, i reszta.
The power battery should be housed in the temple over there.
I hope we're not walking. I hate walking.
Oni dalej wszyscy humorzaści, ale dojebana panorama, za przeproszeniem.
Let's find Larfleeze and get off this stupid planet!
Uła. Uła, ej, naprawdę nice. Tutaj zapewne mogę zdobyć yy, mini zestaw. No czemu by go nie ciachnąć, skoro już tutaj jesteśmy. Actually, weźmy ten dźwig. Come on. Daj mi to. A i co mam po to polecieć może jeszcze? O Jezus. Każe mi się jeszcze fatygować. No dobra, ekipa leci dalej. Tu mamy jakieś y, pnącza, nie wiem, może Solomon to rozerwie? Niekoniecznie to. Aha, to czekajcie, tu widzę... A, zobaczcie, tu mam do złapania. Tylko trzeba dobrze to wytimingować. Poczekamy jeszcze chwilę i Robin swoim hookiem to myślę złapie spokojnie, nie? A może to muszę walnąć, żeby to... Come on. O, może muszę być dalej. No, patrzcie. To się jakby zamyka, jak podchodzimy. Mądre te rośliny ostatnimi czasy, mądre. Mm, dobra, nawet nie wiem, nie, jeśli chodzi o komiksy, czym jest ta cała Okara.
I didn't think this Larfleeze guy would have so much security.
These Orange Lantern constructs aren't exactly your typical security guards.
Jak już mówiłem w poprzednim odcinku, czy tam może nawet dwa odcinki temu, naprawdę nie siedzę w klimatach zielonych lata latarni, a właściwie nie, nie zielonych, tylko ogólnie latarni, prawda? Nie siedzę w ogóle w klimatach latarni, tych wszystkich kolorów nie, nie odróżniam. Może nie, nie, <laughs> nie, nie kolory, nie chodzi mi o kolory. Kolory jeszcze odróżniam czasami, niektóre, ale o, o, o to, czym się różnią tak naprawdę od siebie te wszystkie latarnie pod względem, wiecie, mocy. Nie jestem, nie jestem naprawdę pewien co do tych rzeczy. Czemu? Wow! No okej, czyli to by było na tyle z naszej zabawy w tym miejscu. Okej, wracamy, lecimy, lecimy dalej. To nam pokazało tak, takim ukradkiem, kamera nam pokazała tutaj w to miejsce.
Czemu by nie? Zobaczmy. Co my tu mamy? Dobra, chyciło mnie. I przekopuje, tam szuka. Rower tam znalazł. Czemu nie? Może być i rower.
Wow, that's just what we need. Grundy's smarter than he looks.
Uh, don't cover a judge by its book.
Ej. <laughs> Dobre, nawet dobre. I co, mam to wodą? Serio? Mam to spłukać, mam kamienie? What the fuck? Czy on nie mógł tego rozwalić jedną jakby ręką? O co tu chodzi? Co, co, co tu się w ogóle wydarzyło? Przecież on tu mógł przesunąć dosłownie jednym palcem. I dopiero rozwalić to. O, jak wycelował jeszcze, patrzcie. How convenient, nie? Ulele. I wchodzimy, wchodzimy. Tu potrzebujemy Batmuna. Nie wiem Batmuna, ale dupło idealnie. Po prostu już, już leciałem i widziałem, że siądzie we wszystkich. Pięknie. Bardzo dobrze. Muszę jakieś kwiaty zniszczyć? Na to wychodzi. Na to by wychodziło, że muszę jakieś kwiaty tutaj e, zniszczyć albo przynajmniej ściągnąć. Okej, tutaj stworzyłem sobie schody. Całkiem silny ten Robin, całkiem, całkiem nieźle.
They're just so frustrating.
Yes. Well, anyway, we should look around for a way to get inside the temple.
Aha, w ogóle zapomniałem, że ten... <laughs> O kurde, zapomniałem, że Batman jest w stroju Jokera tutaj. Masakra, za każdym razem mnie to rozwala. Na tyle gram w tę grę z takimi odstępami, że zapominam o tych rzeczach totalnie, nie? O, to będzie dobre, to będzie dla latarni. A gdzie jest w tym momencie Kal? Okej, nie ma go, nice. A nie, jest dobra, okej. Chill, chill, chill. It's alright. We got this. No i tniemy, nie? Wrrr, o, mogę tym jeszcze sterować, dobra. Rżniemy ten pień, że tak powiem. Dobra, łapiesz to? Bardzo dobrze. Picabella Magnifique. Poszło, poszły pędy. Um, aż mi się przypomniały te pędy z Harry'ego Pottera. Z pierwszej części. Jak to się nazywało, kurde? Eee, wijące pnącza? Czy coś takiego, nie wiem. Pnącza jakieś chyba, nie? Się to nazywało. To takie, co, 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 co były wrażliwe na światło, co tam e, któryś, któryś z tych dzieciaków jebnął e, Lumos, czyli zaświecił lampę i, i, i te rośliny się odwaliły od niej, że tak powiem. E, nie mam za bardzo koncepcji, gdzie iść. O, tutaj, okej, pewnie tu. O, shit, jak się do tego dostać w ogóle? Okej, to może być problematyczne, chociaż tutaj widzę coś, co można by teoretycznie złapać i rzucić tym, prawda? O nie, jednak nie, bo Grundy się nam utopi. Może jednak nie, nie w ten sposób. Gdzie? Co? Wonder Woman tam gdzieś utknęła całkowicie z tyłu. Mam nadzieję, że nie będzie nam tutaj bardzo jakoś potrzebna. Okej, umarł, dobrze, dobrze. Tam w ogóle na dole coś jest. O, i dobrze, i mamy przejście.
To może, nie wiem, Grundy teraz tam przeskoczy sobie. Mam wrażenie, że on tu będzie mógł coś działać. O nie, tu widzę części, które będzie trzeba za-, prawdopodobnie zasysać. A my wyszukamy zapewne ten taki... Yy, nie dispenser, tylko bardziej właśnie po prostu automat na te, na te klocki może. Albo nie. Coś tu jest. No nie, nie, nie na Wonder Woman, come on. Ona gdzieś tam w tyle totalnie jest. Okej, czyli no nie, no można, można w ten sposób. Jasne, jasne. Czemu nie? Okej, czemu nie? Why not actually, why not? Eee, potrzebuję tutaj ciebie, nie umieraj. Nie spadaj tam na dół. My chcemy robić tutaj to, co należy robić w ramach misji, w ramach fabuły, prawda? Bardzo dobrze. To jest już dziesiąty odcinek, moi drodzy. Już tam niewiele tej gry zostało, bodajże właśnie pięć odcinków. Bo tak mi się wydaje, że gra ma piętnaście epizodów. Także kurczę, za niedługo skończymy kolejną grę LEGO i raczej myślę ostatnią w tym roku, bo w tym roku ukończyliśmy tych gier trochę, jakby nie było, słuchajcie. Nie liczyłem jeszcze na razie, ale chyba w tym roku ukończyliśmy mm, LEGO D C Super Villains. Tak myślę, że ukończyliśmy to jeszcze ju-, już w tym, że nie zdążyliśmy chyba w zeszłym.
I don't see Larfleeze.
I bet that statue is our way into the Orange Power battery chamber.
We'll need to bribe the statue with something.
Bribe the statue?
Kurczę, co jeszcze było? LEGO Władca Pierścieni na pewno. W to mi się, pamiętam, bardzo fajnie grało. E, LEGO Avengersi, którzy byli całkiem spoko, całkiem fajni, bo pamiętam, że ogrywałem to zaraz przed Endgame'em, nie? Zaraz przed Endgame'em i to było takie, no, nostalgiczne, dosyć nostalgiczna przygoda dla mnie. Um, co jeszcze? LEGO Batmana dwójeczkę, no i teraz kończymy trójeczkę, czyli w sumie wszystkie jakby gry LEGO z uniwersum D C jako tako będziemy mieli rozegrane, nie? To bardzo dobrze, cieszy mnie to. Z, Mar- z Marvela jeszcze trochę, zapewne może w przyszłym roku rozegramy sobie LEGO Marvel Super Heroes dwójeczkę na przykład, tak mi się wydaje, że to będzie spoko pomysł. Zobaczymy. Eee, co ja rozciąłem tutaj? O, ten, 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 okej. Dosyć proste combination. Nie chcę tutaj tego też teraz zaznaczyć. Chyba kliknąłem, mam nadzieję. Chyba się udało. I ciach, ciach, dobra.
Even the statues here are greedy? That's so...
So... So!
Yeah, yeah, Wonder Woman angry.
Już się nie gorączkuj.
Grundy get it.
Grundy get it. O co tu chodzi? Zawsze jak latam Wonder Woman, to ten y, jej chyba y, utwór się puszcza. Dziwne, dziwne. Jak się dostać na drugą stronę? Może jakoś byśmy najpierw przelecieli tutaj? Jezus, nie mogę tego słuchać, po prostu nie mogę tego słuchać. Okej, to potrzebujemy latarnię. Cholera jasna. Poskładaj mu to chociaż. I weźmy go tutaj ze sobą, przyprowadźmy. Jakie salto piękne zrobiłeś, wow. Just wow. Dobra. Assembling the bridge. Nice. Mam wrażenie, że w tej części <laughs> jeszcze woda zrobił rzeczkę. Słoneczko piękne. Że w tej części naprawdę dziwne tworzymy konstrukcje jako ta latarnia. Wydaje mi się, że w LEGO D C Super Villains nie było aż takich wykwintnych, finezyjnych, dojebanych e, machin, czy, czy właśnie krajobrazów tworzonych przez te latarnie. Może to ze względu na to, że teraz jednak mamy tutaj, prawda... Wow, fajne. Co jest? Mamy tutaj jakby latarnię jako główny motyw, jeden z głównych motywów, prawda? Tak na to, na to właśnie wygląda tutaj. Kurczę, że latarnie grają bardzo ważną rolę w tej części Lego Batmana. Nawet większą od samego, bym powiedział, Batmana. Szczerze, wydaje mi się, że ta gra mogłaby być nawet nazwana LEGO D C Super Villains jeden, a ta, która wyszła w październiku zeszłego roku, mogłaby być już LEGO D C Super Villains dwa. Szczerze, wydaje mi się, że mogłoby tak być. Nie obraziłbym się. O kurwa, no nie, musimy jeszcze ją wywindować. Jesus fucking Christ. No nie no, włażysz na górę, Pindo. Jezu, a nie, ona może latać. Jak ja jestem głupi, ja pierdzielę. Oj, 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 oj. Upośledzonym być, nie? E, a mogę znać kombinację jakąś tutaj, czy nie bardzo? Nie wiem, to mam nadzieję, że może... Okej, zła, no ale to mogę najpierw poznać w ogóle ją, czy nie? Niebieskie, pomarańczowe, fioletowe, też czerwone, żółte pewnie, dokładnie. Czyli proste kombinacje po prostu. Fuck. Po prostu odwrócona kombinacja w stosunku do tamtej po lewej stronie. No jednak nie może to być nic jakoś mega skomplikowanego, prawda? I guess. Ciach. A co to są w ogóle za kolory, kolory latarni? Masakra. No. Ja zawsze, zawsze myślałem, że...
Now I know what to get a statue for its birthday.
Oh, wow!
You have birthday parties for your statues, too?
Uh, what? There.
E, what?
That handle inside the statue's mouth.
Dobra, tylko jak ten handle złapać? Shit, może ja mam wejść, nie wiem, wejść do środka tej paszczy? O, mogę, mogę w sumie zrobić tak, no. Jasne. Jezu, jak to ciężko idzie. Musiałem nieźle napierdzielać, powiem wam. I wysypały się coiny. Proszę bardzo, jak w kasynie normalnie. O, to przeważyło szale, ta? I się drzwi otworzą teraz. Pięknie. Czyżby o to chodziło? No dobra. Ale ciekawa to jest bardzo sceneria. Lubię takie klimaty właśnie świątyni, wiecie, Tomb Raider i tak dalej. Tomb Raider właściwie, jeśli chcemy czytać yy, tak jak się powinno.
Okay, we'll distract Larfleeze while Hal steals a lantern.
His greed makes him pretty unstable.
Ugh, too much talking! Let's do this already!
Okej. Okej. A, to jest ten y, dinożaru.
Give me Green Lantern.
And you'll help us?
No, I just want Green Lantern.
Jak nie rozwala jego impression of
Also, empty your pockets.
There's nothing in my pockets.
Joker.
Then, give me your clothes.
Oh!
I know you don't want to trade with me.
This is kinda gay.
Thieves. Thieves, all of you!
So much for trying to reason with Agent Orange. Now what?
You're asking us?
Agent Orange.
Constructs, get them out of my temple. They've come to steal my shinies.
Konstrukty czy konstrakty? Nie zdążyłem zobaczyć, jak on dokładnie ich nazwał, ale na pewno brzmiało to dziwnie, trochę niehumanitarnie. No i co chcesz? Jezu, ja chciałem iść na bok. Nawalamy się. Jak, jak biega! No naprawdę dinożar po prostu, nie? Dobra, ale trochę oberwał. Nie ma tragedii. Teraz, no, czyli standardowo i ta muzyka, no nie.
No matter.
<gasps>
Take you out myself.
Larfleeze, please!
This fighting is meaningless.
Holy shit.
You're meaningless!
No, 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 no. I ta muzyka, nie, to jest w ogóle nie pasuje do klimatu.
Touching my stuff over there. Stop touching my stuff!
Jesus, weź to otwórz, nie wiem po co, ale... Ale weź to otwórz. Co tu się wysypało z tego? Nie wiem, jakieś części. Nie mam, mam wrażenie, że nic nie muszę tutaj szczególnego teraz robić, więc mogę równie dobrze w tym momencie sobie tutaj pojeździć tym.
You swore you wouldn't come back here, Green Lantern!
Albo to jest coś potrzebnego? Nie wiem, okej, tu już widzę coś dla Solomona. Case for Solomon Grundy. Cały czas nie wiem, czy to jest Solomon, czy Salomon.
Chyba Solomon, nie?
Touching my stuff over there. Stop touching my stuff!
Czy to jest lodówka? A, Grundy cwaniaczek akurat był pod ziemią. Idealnie, mordko, idealnie. Ty to masz wyczucie czasu. A właściwie to ja mam.
What is that? I want it. It's mine!
Rzeczywiście jest chciwy.
That hurts! Where'd the shiny go? I want more boom boom shiny. Ah, that hurts!
To, ale to w sumie ciekawe, czym się charakteryzuje zielona latarnia, nie?
Beat me!
Skoro czerwona latarnia to jest typowe, typowa agresja, nerwy i coś takiego. I tego typu uczucia. E, pomarańczowa to są, e, wiecie, to jest chciwość. Różowa, no to chyba jest coś, coś takiego bardzo emocjonalnego, nie? To ciekawe, o co chodzi z... O! No nie, idealnie wskoczyłem w to. Ciekawe, czym się właśnie charakteryzuje... Fuck, spadłem jeszcze raz, shit. Zielona latarnia. Dobra, poczekamy w górze chwilę. Czy on we mnie strzelił? Co za frajer, no nie wierzę. Okej, czy ja mam tam znowu wskoczyć? Mogę spróbować. A nie, coś tutaj możemy stworzyć, słuchajcie, dla Hala. Poskładajmy to, bo może to jest coś akurat ważnego. Działaj. Dupnij mu, też stwórz taki młotek. Młoteczek. No nie, no. Naprawdę? Daliście się skasować jak dzieciaki.
Here you go, Larfleeze.
Co, walnij mu.
A present from the Green Lantern Corps.
What's happening? What have you done?
No i dup, tyle w temacie. Jeszcze teraz trzeba go właśnie sprać na koniec, idealnie. Halem go tutaj załatwimy i tyle w temacie, nie? I leżysz. Dobra.
I don't think this bargain is going to work. We'll leave.
No. You need to pay me for my time. I'll take Green Lantern as payment.
Oh, okay. We'll be going. Greed.
I'm not used to people giving me what I want. Wait, I want more! Oh. What? No fair!
No. W sumie aż mi go szkoda. Sezon na pomarańcze, okej. No taka spoko misja, właśnie nie za długa, nie za krótka. Spoko walka była, dynamiczna. Okej, okej, oceniam tę misję na takie mocne siedem i pół na dziesięć.
Aha, zapomniałem, że to jest w ogóle loading screen. <laughs> To może w sumie w tym miejscu też już zakończę, skoro to i tak jest loading screen i nic szczególnego tutaj nie będziemy mieli. Ja wam dziękuję ślicznie za oglądanie, no i do zobaczenia następnym razem.